W pierwszym sezonie całkiem nowego serialu, jakim jest Wiedźmin od Netflix, mieliśmy do czynienia na początku właśnie pierwszego sezonu z postacią Renfri. Pomimo że pojawiła się tylko w jednym odcinku, odegrała sporą rolę. Mocno utrwaliła się w pamięci widzów i sporo ludzi polubiło jej postać. Mam jednak niedosyt i pomyślałem sobie, że skoro nie wszyscy zapewne czytali książkę, chcę poświęcić jej postaci chociaż jeden odcinek na moim kanale i przybliżyć wam jej historię. Zapraszam do oglądania. Renfri, księżniczka ccreyden oraz pierworodna córka Freda Falka. Przez niektórych nazywana również Dzierzbą. W dzieciństwie została dotknięta klątwą Czarnego Słońca, według którego miała być jedną z sześćdziesięciu niewiast zwiastujących powrót królowej demonów Lilith. Była ona szczupła oraz jak na kobietę wysoka, niemal dorównywała wzrostem Geraltowi. Jej włosy były koloru słomy, nierówno obcięte i dość krótkie, sięgały jej nieco poniżej uszu. Jej charakterystycznym elementem ubioru była nierówna spódnica, która z lewej strony sięgała łydki, zaś z prawej odsłaniała jej prawie całe udo. Dzieciństwo Renfri zdecydowanie nie należało do wyobrażanych sobie przez nas wczesnych czasów księżniczek. Już od najmłodszych lat przejawiała skłonności do nadmiernej agresji oraz brutalności. Pewnego dnia jej macocha Aridea ujrzała przez zwierciadło Nehaleni, że dziewczynka zabije ją i wiele innych osób w królestwie. Z tego powodu skontaktowała się ze Stregoborem, który odkrył, że Renfri została dotknięta przekleństwem Czarnego Słońca. Pomimo chęci odizolowania i uwięzienia młodej księżniczki przez czarodzieja, macocha dziewczynki próbowała doprowadzić do jej śmierci, wysyłając ją do lasu razem z najemnym zbirem. Ciało mężczyzny znalezione jakiś czas później okazało się, że próbował on zgwałcić dziewczynkę, lecz ta, korzystając z chwili jego nieuwagi, wbiła mu broszkę poprzez oko aż po sam mózg. Przez kilka kolejnych lat robiła wszystko, by przeżyć. Kradła, zabijała, czy nawet sprzedawała swe ciało. Po kolejnym zamachu na jej życie razem z siedmioma gnomami stworzyła Hanzę, z którą napadała na przyjezdnych kupców czy podróżników. Znana była głównie z tego, że lubowała się w nabijaniu swych ofiar na naostrzone kołki. Wszystko skończyło się jednak po kłótni, która była spowodowana niesprawiedliwym podziałem łupów. Z całej ósemki przeżyła tylko Dzierzba. Jakiś czas później wpadła ona w konflikt z czarodziejem Stregoborem, którego specjalizacją były między innymi badania nad przekleństwem Czarnego Słońca. W wyniku ich spotkania Renfri została uwięziona w bryle kryształu górskiego i wrzucona do zasypanej kopalni. Jednakże cały plan czarnoksiężnika zniweczył pewien królewicz, który zdołał ją odczarować i zabrać do domu, gdzie księżniczka, jak to już miała w zwyczaju, zrobiła niemałe zamieszanie poprzez przeprowadzenie zamachu stanu. Po całym incydencie zechciała zemścić się na Stregoborze i dokonała na niego trzech skrytobójczych zamachów w Kowirze, z których żaden się nie powiódł. Ścigała go również wzdłuż Pontaru, a nawet po całym Angrenie.
Poprzez te podróże i mutacje występujące w jej organizmie zdołała całkowicie uodpornić się na magię. Jej finalna próba zabicia znienawidzonego czarodzieja odbyła się w Blaviken. Stregobor ukrywał się tam w starej wieży należącej do zmarłego już maga. Renfri planowała go stamtąd wykurzyć, mordując po kolei mieszkańców miasta podczas targu. Plan uniemożliwił jej jednak Geralt, który, by nie dopuścić do niepotrzebnej rzezi, samotnie zabił dzierzbę wraz z całą jej drużyną. O tym wiedzieliście już z serialu. Dzięki temu wydarzeniu Wiedźmin dostał przydomek Rzeźnik z Blaviken, pod którym był znany w większej części Królestw Północy. Nawiązania do Renfri oraz do Klątwy Czarnego Słońca możemy zobaczyć między innymi w pierwszej oraz trzeciej serii Wiedźmina produkcji C D Projekt Red. Jeżeli chodzi o grę z dwa tysiące siódmego roku, to wiele postaci zwraca się do Geralta tym niechlubnym przydomkiem, a jedna z bohaterek z dodatkowej przygody pod tytułem Cena Neutralności jest wzorowana właśnie na Renfri. I chodzi mi tutaj o Deidre Ademeyn.
Doigrałeś się, braciszku. Mogłeś być księciem. Będziesz trupem. Dla ciebie, wiedźmo, mam przygotowany specjalny repertuar.
Jest kompletnie szalona. Wiedźminie, pomóż mi! Sabrino, wspomóż mnie magią. Razem ją pokonamy.
Nic z tego, braciszku. Magia na mnie nie działa. Geralt, nie chciałam zaatakować Eskela. Przestraszył mnie. To był instynktowny odruch.
Poniechaj zemsty na Sabrinie. Wybacz bratu. Udowodnij wszystkim, że czarodzieje się mylili, że nie jesteś potworem.
A jeśli ci powiem, że nie potrafię wybaczyć? Jeśli powiem, że marzę o zgotowaniu prawdziwej kaźni tej podłej suce, będzie to równoznaczne z przyznaniem się do winy?
W Wiedźminie trzecim zaś tą samą klątwę miała być dotknięta dobrze nam wszystkim znana Syanna, jedna z antagonistek dodatku Krew i Wino. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Mam nadzieję, że z dźwiękiem w tym odcinku jest wszystko w porządku, bo musiałem do jego zrealizowania użyć innego mikrofonu, bo poprzedni mi się popsuł. Na razie.